Co dzisiaj jest?
Dzień Babci.
A co chciałabyś zrobić na Dzień Babci?
Powiedzieć jej wierszyk.
No to mów.
Zimowe słonko na niebie patrzy i ciepły uśmiech posyła babci. I ja też, babciu, mam dziś dla ciebie ciepły uśmiech jak słonko na niebie.
Brawo! Pięknie!
Jeszcze piosenka była.
A piosenka?
Swego czasu.
Jaka? Powiedz mi.
Też dla babci.
Powiedz mi.
O babci, jak była malutka.
Kiedy babcia była mała, to buciki małe miała. Hop, hop, la, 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 hop, hop. Nie. Nie. Jeszcze raz.
Dobrze.
A tą drugą zwrotkę?
To najpierw zacznij od pierwszej.
Kiedy babcia była mała, to buciki małe miała i lubiła cukiereczki, zapraszała do poleczki. Hop, hop, la, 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 hop, hop, la, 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 hop, hop, la, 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 hop, hop, la, la, la. Babci jest poleczka ta. To o dziadku.
Brawo!
To
To dziadkowi może jutro, co?
dzisiaj.
Dzisiaj dla dziadka też chcesz?
Tak. A prezent.
To jeszcze, czekaj, jeszcze życzenia babci złóż.
A damy jej prezenty.
Ale czego byś chciała życzyć babci?
No, chyba prezentu.
I czego jeszcze? Żeby zdrowa była, co? I co jeszcze?
I żeby nie chorowała.
Tak, i co jeszcze?
I żeby było, i żeby mnie cały czas kochała.
<laughs> I co jeszcze?
I żeby dobrą zupkę gotowała.
I co jeszcze byś chciała życzyć babci?
Dużo zdrowia!
I czego jeszcze?